Siemano, siemano widzowie, to ja, PRO_123. Dzisiaj będziemy robić na Brookhaven poziom hard, a więc klikamy w to i mamy poziom hard. No to teraz muszę wziąć jeszcze z ekwipunku drabinkę i czas na poszukiwanie jajeczek. Pierwsze jest przy domie numer 6. Tu i pyk, mamy pierwsze jajeczko. Kolejne jest tutaj w banku. O pyk. A tutaj jest? Tutaj w banku jest może jakieś? Nie, tutaj nie ma w banku żadnego. Kolejne jajko jest na fontannie. O tu. O pyk. Mamy trzecie jajeczko. No to teraz czas na poszukiwanie czwartego jajeczka. Kolejne jajeczko jest tutaj, o pyk. No i mamy czwarte jajeczko. No to teraz czas na piąte i teraz ja wam pokażę, gdzie jest piąte. Kolejne piąte jajko jest tutaj, o. No i mamy piąte jajeczko teraz zdobyte. Kolejne jajko jest tutaj na drzewie, a więc bierzemy sobie tutaj drabinkę i hop. No, nie udało mi się, ale czasami się to nie udaje, no bo na drzewie nie można normalnie stanąć. No to zrobię cięcie i jak to jajko zdobędę, to ja wam o tym poinformuję. O, teraz cyk. No i mamy szóste jajeczko teraz zdobyte. No to czas teraz siódme poszukać. Kolejne jajko w poziomie hard jest na stacji benzynowej. O tutaj. No to mamy już siódme jajeczko. Kolejne jest tutaj w mechaniku. Kolejne jest tutaj za kościołem. O tutaj. Tutaj na dole jakby co. No oto teraz kolejne i będzie pierwsze 10 zdobyte.
Kolejne jest w szkole. O tutaj. No, muszę się jakoś tam dostać. Najlepiej rowerek, drabinkę tutaj postawić i już. No. Próbuję się tam dostać, ale bez skutku. O, op, o. Już 10. zdobyte. Kolejne też jest w szkole. O tutaj, patrzcie. Hop i hop. Kolejne też jest w szkole. O tutaj. Kolejne jest tutaj na skateparku. Kolejne jest tutaj w ratuszu. O, i mamy już 14. Kolejne jest tutaj za telewizorem w straży pożarnej. Kolejne jest w X-rayu w szpitalu. O, no to teraz czas na kolejne 17. 17. jajko jest tutaj przy tym sekrecie. Kolejne 18. jest tutaj w sekrecie na statku. O, i mamy 18. Kolejne jest w galerii w pizzerni. O. Kolejne też jest w galerii, ale na tej lampie. O. No i mamy już 20 znalezione i zostały nam jeszcze 5 do znalezienia. Teraz znowu powracamy do adopcji przedszkoli, bo kolejne jajeczko jest tutaj. O, no, co ja zrobiłem? Hop i hop. O, no i mamy 21 jajeczko. Kolejne jest na zapleczu w policji. O! Kolejne jest na dachu motela. Kolejne jest tutaj w Burgerbaunie i zostało nam jeszcze ostatnie do znalezienia. Jest ono oczywiście w lotnisku. O, no i dostaliśmy nowe auto. No to teraz czas zobaczyć, jak ono wygląda.
To nie to. Poczekamy chwilkę, bo jest taki stopeł. O. Ale epic to auto. Ale epic. Ja. Ale epic to auto normalnie jest. Ale epic. Jest podobne do tego, co było za medium, ale ma jeszcze taki ogień płonący na skorupce. No to epic, to auto, a za poziom extreme, który też się pojawi na moim kanale, będzie taka wyrzutnia. To będzie taki pistolet na wodę. I jeszcze pokażę wam nowe propsy, bo w poprzednim filmie nie wiedziałem, gdzie są, a teraz odkryłem, że one są tu. O, to jest taki łuk. No i za darmo jest taki, który nie zmienia kolorów, a za VIPa jest taki, co zmienia kolory. No to teraz, zanim film się skończy, to ja wam coś powiem. Nie bądź pałuwa, zostaw lajka i zostaw suba. Zostaw suba, jeżeli ty mnie oglądasz pierwszy raz, albo zostaw suba, jeżeli ty mnie oglądasz, ale bez suba. Poza tym dziękuję za 128 subów. A więc bajo jajo widzowie, widzimy się w środę. Bajo jajo!